Dobry, ja jestem Amixs i to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj nie będę, znaczy nagrałem już coś z gier, ale dzisiaj pokażę wam poradnik, jak stworzyć intro, no i dobrze, i dobrze, i je wstawić po prostu do filmu. Pierwsze wchodzimy w sklep Play i wpiszemy. Nagry- nie to, tylko Yo Code to będzie pierwsze. Ja już to mam pobrane, więc sobie to pobierzcie. I pobierzcie sobie jeszcze um, intro, intro maker. O, i to też mam pobrane, więc wiecie, wchodzicie w to. No i zobaczcie. Na przykład ja mam swoje, moje prace i stworzyłem sobie to. No i zobaczcie. Tutaj musicie sami pokombinować, bo ja sam się nauczyłem bez problemu. Zobaczcie sobie. Jak chcecie sobie wpisać na przykład ten tekst, no to tutaj na dole, tutaj wam może, kurde, nie mam tego, zaraz się z wami widzę. Dobra, musicie wejść, tutaj wam pokażę, tutaj w ten tekst, o tutaj macie na zielono zaznaczone. No i zobaczcie, no i tutaj możecie sobie, patrzcie, wpisać jakiś tekst po prostu. Tutaj sobie wybieracie, jaki on ma być. Kurde, sobie to, to musiałem zrobić. No i patrzcie. No i tutaj ja sobie zrobiłem moje intro oczywiście. I jeszcze to wstawić. No to zobaczcie. To ja to zrobię same. Dobra, to się tam pieprzy. I wchodzicie tutaj, Yo Code.
Damy się do dziesięciu subskrypcji.
I patrzcie.
Zapraszam do odcinka.
Tutaj nowy projekt. I wchodzicie na przykład, robicie pierwszy jeden film. Znaczy nie, żeby było na początku intro, to musicie zrobić tak. Pierwsze intro, które chcecie zrobić, no to moje na przykład, no to wezmę to właśnie. Czy to jest to? To chyba tak. No i wchodzę w to. No i potem ten film, który chcę zmontażować. Biorę, biorę wtedy X-a jeszcze, nie, no tak, jeszcze raz X-a. I wchodzę na przykład, jak chcę outro zrobić, czyli koniec filmu. Możecie mi napisać w komentarzach, jak zrobić, żeby tutaj... Czekajcie, tylko wam zaznaczę. Jak zrobić... Kurde, gdzie ta głupia szczotka tutaj? Żeby zrobić tutaj, żeby były filmy. O. W tym miejscu. Nie w tym kółku, no jest w tym kółku i mój kanał. No to... To chyba by był taki króciutki poradnik. No można tak powiedzieć. No. Więc dziękuję wam za oglądanie. A ja się z wami żegnam. Cześć!